Dzień dobry, witam Państwa serdecznie podczas trzynastego Europejskiego Forum Nowych Idei. Dzisiaj moim gościem jest e, Sławomir Szymczak, ekspert e, Konfederacji Lewiatan. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, tutaj jesteśmy w takim okresie dynamicznego rozwoju nowych technologii, e, w tym w szczególności sztucznej inteligencji, czatów G P T, e, to już nikogo nie dziwi. E, I e, czy w takim razie, w związku właśnie z, tą, z tym dynamicznym rozwojem, system edukacji powinien wprowadzać jakieś zmiany? Czy w ogóle jesteśmy gotowi na to?
Dobre pytanie. Właśnie przed chwileczką zakończyłem prowadzić panel z czterema rektorami i rektorkami ważnych uczelni, krajowych, jak i zagranicznej jednej. I powiem, że wszyscy byli przekonani, że są na to gotowi. Znaczy, że uczelnie są na to gotowe. Jak jest w rzeczywistości, oczywiście życie pokaże. Natomiast trzeba przyznać, że państwo, profesorowie mają dużą świadomość tego, jak sztuczna inteligencja wpływa na samo studiowanie, jak wpływa na edukację. I to faktycznie jest dość mocno podkreślane, że po pierwsze nie ma przed tym ucieczki, po drugie wykładowcy, nauczyciele powinni się tego uczyć. Po trzecie, powinniśmy zacząć troszeczkę myśleć o tym, że jednak jest to narzędzie dla studenta, a niekoniecznie w cudzysłowie karać studenta za to, że korzysta z narzędzi sztucznej inteligencji. Zadałem też moim panelistom, panelistkom takie pytanie o to, czy w takim razie ma sens na przykład pisanie prac dyplomowych albo w ogóle jakichkolwiek prac na zaliczenie, skoro każdą pracę można dzisiaj wygenerować sobie właśnie przez narzędzia sztucznej inteligencji. I co ciekawe, tu odpowiedź mnie zaskoczyła. Odpowiedź była, że nadal warto. Nadal warto i konfrontować nawet to, co wygenerowane zostało przez sztuczną inteligencję, z tym, co student, studentka myślą. Czyli jakby nawet ten, idziemy troszeczkę od krok dalej, już nawet nie mówimy o to, że nie, nie dotykajmy narzędzi A I do tego, żeby wytwarzać jakieś prace, tylko patrzmy, co zyskujemy i krytycznie oceniajmy to, co dostajemy.
A jakie wyzwania właśnie w związku z tym, jak możemy te wyzwania zdefiniować na poziomie właśnie szkolnictwa wyższego?
Jeżeli chodzi o technologię, no tutaj mamy w ogóle taki, takie duże pytanie o to, czy w ogóle cała forma studiów nie będzie musiała się zmienić.
Dokładnie.
Znaczy to jest dość mocno związane z innymi zagadnieniami, jak demografia i zmiana zachowań absolwentów szkół ponadpodstawowych. To znaczy coraz częściej ludzie młodzi mówią, nie opłaca mi się studiować, albo nie mam ochoty studiować pięć lat, bo to zbyt długo. Wolę zrobić kurs jeden, drugi, trzeci, uzyskać jakieś poświadczenie po tym kursie, często mikropoświadczenie, o tym też rozmawialiśmy, czyli rodzaj odznaki cyfrowej. I to właściwie wystarczy. I to jest też pytanie, czy te technologie na tyle mocno będą dalej zmieniały to całe środowisko edukacyjne światowe, że tak naprawdę być może będą musiały powstawać nowe formy kształcenia na studiach wyższych, czyli nie tyle studia bolońskie, licencjat, magister, doktor, co coraz więcej jakichś tak zwanych krótkich form edukacyjnych. Tak jak dzisiaj to zostało zatytułowane.
Nasuwa się takie pytanie, czy nadal nauczyciele, e, ogólnie nauczyciele i uczy-, nauczyciele akademiccy będą potrzebni?
E, tak, e, myślę, że będą potrzebni. To też bardzo mocno podkreślali moi uczestnicy panelu, że pewnych rzeczy sztuczna inteligencja nie przeskoczy. Budowanie w ogóle relacji międzyosobowej, e, uczenie pewnego krytycznego myślenia, odróżnianie fejków od tego, co jest prawdą. Tu z pewnością nauczyciele będą potrzebni, ale być może ich rola jeszcze bardziej będzie się zmieniać. Od tych, którzy do tej pory bardzo często byli odpowiedzialni za transmisję wiedzy, czyli wyłącznie przekazywanie tej wiedzy, do takich przewodników, mentorów w procesie kształcenia. Czyli będziemy mieli być może coraz większą zmianę roli wykładowców i nauczycieli.
A czy w związku z tą, e, tym, tym dynamicznym rozwojem e, tutaj uczelnie w ogóle nadążają za potrzebami rynku pracy i kompetencji, które są potrzebne na rynku pracy?
To jest dobre pytanie. My jako środowisko pracodawców mówimy, że ciągle niewystarczająco. Ciągle, ciągle jest tego za mało. To oczywiście wynika z wielu rzeczy. Po pierwsze, że zawsze trudno było edukacji nadążyć za rynkiem pracy. Znaczy zmiany nie tylko technologiczne, ale wszystkie zmiany w gospodarce dzieją się na tyle szybko, że zawsze wydaje się, że oświata była, a być może ciągle będzie, o jeden krok do tyłu. Pytanie tylko, na ile chcemy, żeby faktycznie nasza edukacja była dostosowywana do tych zmian, które zachodzą. No i to jest zmiana sylabusów na studiach, podstaw programowych w oświacie, czyli w szkołach kształcących na przykład w zawodach. I później zmiany samych programów nauczania. I tutaj niestety jest dużo jeszcze do odrobienia, bo my widzimy, że pomimo pewnej próby zmian podstaw programowych, na przykład w szkołach ponadpodstawowych, nie zawsze za tym idzie zmiana programu nauczania. I tak samo metod i form. I tu już mamy dość duży problem, że no, nie tego potrzebujemy.
A czego potrzebujemy i jakie mamy w ogóle perspektywy w sektorze edukacji?
No właśnie, perspektywy na sektor edukacji myślę, że nadal są bardzo pozytywne i moi rozmówcy wyjątkowo w różowych barwach widzieli ten świat, wiedząc, że edukacja będzie przyszłością, że właściwie to całe uczenie się przez całe życie, o którym mówimy, jest koniecznością, że my przed tym nie uciekniemy. Znaczy ktoś, kto nie będzie się uczył, będzie zostawał w tyle. I my możemy mówić, że szkołę mniej lub bardziej lubimy, różne osoby z nas mają różne doświadczenia ze oświatą, ze szkołą, z, także z czasem ze studiami wyższymi, ale tak naprawdę bez y, takiego samokształcenia się, uczenia się choćby z internetu, od kolegi, koleżanki w pracy, y, poprzez znajomych, my będziemy gdzieś cały czas y, zostawali o jeden krok być może do tyłu. Więc no tutaj jest bardzo istotne to, żebyśmy po pierwsze patrzyli na to, że ciągle edukacja jest szansą, Tego, żeby lepiej rozumieć świat, żeby się tym odnajdować, zwłaszcza kiedy ten świat dookoła nas jest taki stechnicyzowany, scyfryzowany, digitalizowany, mówimy. Lepiej rozumieć zjawiska, które zachodzą dookoła nas, być ciągle jeszcze bardziej i jeszcze bardziej krytycznym. Wydaje się, że to jest jedna z tych umiejętności, której najbardziej potrzebujemy, bo pytała Pani też o to, jako pracodawcy. No to tak bardzo instrumentalnie można było powiedzieć, czego najbardziej pracodawca potrzebuje, to pierwsze, pierwsze, co się pojawia u naszych pracodawców, generalnie rozwiązywania problemów pracodawców. Wchodzą zatrudniają pracowników, żeby ich pracownik rozwiązywał problemy, pewne zadania zawodowe, które są przed nimi postawione. No i teraz jakie będzie roz-, rozwiązywał? To już jest pytanie o to faktycznie, czego będziemy bardzo szczegółowo potrzebować, jakich umiejętności, jakich kompetencji. Dzisiaj w całej tej narracji politycznej w Unii Europejskiej mówimy o dualnej transformacji, czyli cyfrowo-zielonej, jeszcze więcej kompetencji cyfrowych, jeszcze więcej kompetencji do pracy w zielonej gospodarce.
I jeszcze tutaj takie ostatnie pytanie, jeżeli chodzi właśnie o te kompetencje i rynek pracy. Jak pan, jako ekspert, patrzy na obecnie wchodzące na rynek pracy pokolenie Z? Czy oni, czy pokolenie Z jest w stanie zapewnić właśnie tutaj te potrzeby?
Jak najbardziej. Oczywiście, że jest w stanie zapewnić. Ja uważam, że w ogóle te kategorie pokoleń, chociaż no słuszne w sposób taki socjologiczny powiedzmy.
No wiąże to się z wieloma jakimiś takimi kontrowersjami.
Tak, tak, ale, ale jest troszeczkę demonizowane. To znaczy oczywiście y, pracownicy będący w różnym wieku, y, przynależący do różnych pokoleń powinni wzajemnie się siebie uczyć. Natomiast uważam, że rzeczywiście pokolenie Z jest w stanie wnieść ogromny ładunek y, tego swojego spojrzenia. Choćby, choćby to takie podejście do tego, że sama praca powinna być zgodna jeszcze bardziej, wydaje się, chyba z ich własnym systemem wartości niż w wcześniejszych pokoleniach. I to nie jest taki greenwashing na zasadzie, że my tylko odświeżamy pewne rzeczy, żeby to się fajnie, dobrze nazywało, tylko my naprawdę wierzymy, że chcemy na przykład pracować w miejscach, które nie szkodzą innym. E, uważam, że to jest niesamowita mądrość młodego pokolenia i uważam, że oczywiście ten ładunek, e, który pokolenie Z jest w stanie wnieść do środowiska pracy, do biznesu, e, no jest nie do przecenienia.
Oby tak było w takim razie. Bardzo dziękuję panu za rozmowę, a państwu bardzo dziękuję za oglądanie materiału.
Dziękuję bardzo.